Gameplay, a to cześć, tutaj Filozywo kropka p l, kolejny raz się pomyliłem. Tak, trzeci dokładnie z rzędu. A dzisiaj kolejny odcinek, dzisiaj go nakręcamy o ósmej dwadzieścia dziewięć i dzisiaj pociski na kolegę. Ja już tu przewinę po kilka czytałem. Dobra, więc zaczynamy. E, daj mi swoje zdjęcie, bo chcę zrobić kanapkę z pasztetem. No. E, więc jedziemy dalej. Twoje zęby są jak gwiazdy, wielkie, żółte i daleko od siebie. Dobra. Jesteś zwinięty jak... Jesteś rozwinięty jak papier toaletowy. <laughs> No, takie dobre. Nie bądź taki do przodu, bo cię sznurówki wyprzedzają. Takie. No, takie nawet. Dobra, kolejne. Kochasz deszcz, bo tylko on na ciebie leci. Nie rozumiem. Twoja twarz jest jak, jak akumulator, ino ładować. Aha. Jak się paliłeś, to cię tata łopatą go gasił. Aha, dobra. Jesteś... Yy, jesteś taki głupi, że przechodzisz Need for Speeda na piechotę. Aha, aha, no bo Need for Speed to chyba taka... Nie wiem, co to dokładnie jest, ale to chyba taka gra, że się biega. Nie. Dobra. Czy, istnie, czy istniejesz również w wersji inteligentnej? <laughs> Dobra. Ty naprawdę jesteś taki głupi, czy tylko udajesz? To jest takie trochę słabe. Jesteś tak gruby, że widać cię z kosmosu. <laughs> Dobra. I może dwa jeszcze? Gdy cię pierwszy raz ujrzałem, to monitor ob obrzygałem. <laughs> Ja. Dobra. Jesteś taki brzydki, że rodzice bali się nosić cię, cię na rękach, więc y, wszedłeś na widłach, śmigałeś, śmigałeś. Dobra. To by było na tyle. Subskrybujcie, lajkujcie. Ała! Dobra, <laughs> podnosi palca. Kurde, <laughs> dobra. Tego nie... Dobra, od nowa. Więc subskrybujcie, lajkujcie, e, wbijajcie... Nie wbijajcie na... Wbijajcie na mój drugi kanał, będzie podany w opisie Filozywo Gameplay J. Jak mówię zawsze, bo jestem przyzwyczajona, ale to jest Filozywo kropka p l i film... A i filmik do tamtego, skąd brałem te pociski, będzie w opisie, więc przeczytajcie opis.
No i nie zapomnijcie o łapce w górę i tym czerwonym przycisku. Ja się z wami żegnam i cześć!